Dzień dobry, moi kochani. Dzisiaj taki odcinek dość ciekawy, bo mamy przed sobą składniki na najtańszą kanapkę i mamy też składniki na najdroższą kanapkę.
Zobaczymy bardziej, czy opłaca się robić najdroższą kanapkę po prostu.
I też jesteśmy ciekawi, jak będzie smakować najdroższa kanapka, jak będzie po prostu smakować najtańsza kanapka. Więc porównamy je, potem będzie gość specjalny, który porówna je na ślepo. Będzie musiał ocenić, która jest droga, która jest tania, nie wiedząc w ogóle na początku, co je. Ogólnie wydaje mi się, że taka fajna dosyć tutaj rzecz.
No składniki wyglądają inaczej. Mamy tutaj nawet, widzowie, masło za 17 zł. Ser, który kosztował 115 zł z kilograma.
Szynkę, która kosztowała 385 zł z kilograma.
Wydaje mi się, że to będzie tania mi bardziej smakowała niż ta droga.
Przekonamy się. Teraz tak, co ważne, nasze kanapki składają się z pieczywka, na pieczywko idzie masełko, potem idzie jajeczko, potem idzie majonezik, potem idzie ser, potem dwa rodzaje szynki, ogórek i pomidor. Jeżeli chodzi o składniki na najtańszą kanapkę, to kosztowały one około 27 zł. I co ważne, bierzemy tu pod uwagę najmniejsze możliwe ilości, jakie mogliśmy kupić, a nie plaster sera, no bo wiadomo, że moglibyśmy mieć plaster sera, ale to był akurat najtańszy ser, jaki był z kilograma. No tak samo to było najtańsze masło w kostce, to był, co ciekawe, najtańszy majonez.
Tak samo tutaj, nie? Tutaj mamy 18 jajek, tu mamy duże masło.
I na przykład to w ogóle było kupowane w sklepie Delikatesy, pisane tak. Jest to sklep, który jest popularny dość w Trójmieście. Znajduje się on w Gdyni w Orłowie, w najbardziej ekskluzywnej dzielnicy. I tam są w ogóle strasznie odklejone cenowo rzeczy i niby są super jakościowo. Nigdy nie jedliśmy, pierwszy raz będziemy jeść. W każdym razie tam, jak chcieliśmy kupić dwa plasterki szynki, pani powiedziała, że nie, że oni to tak minimum 6-7 sprzedają plasterków. Dlatego też są takie ilości i tu na przykład trzymam szynkę za 57 zł na może 4 kanapki. Więc tak to wygląda. Minimalne ilości, jakie mogliśmy kupić.
Około 27 zł, a tutaj?
Właśnie, bo nie powiedziałem.
No właśnie.
177 zł.
Dużo, dużo.
To powinno być mega wykwintne.
No zobaczymy.
Zacząłbym od gotowania jajek, bo to najdłużej zajmie.
Te jajko się ugotuje długo, ale to chyba z 2-3 minuty.
Zanim zaczniemy, ja muszę spojrzeć na to, bo ja nie wytrzymam. Nie widziałem jeszcze tej szynki.
Tutaj jest ser, nie?
Nie, to jest szynka.
Nie, to jest też szynka. Dobra.
To były w ogóle dwie najdroższe szynki. Ta kosztuje 385 zł z kilograma, a ta kosztuje 315.
Ta 315.
I tak dla porównania, tutaj mamy szynkę, która kosztuje 18 zł z kilograma. Ta bym musiał sprawdzić cenę, no ale też pewnie około 20 kilku złotych.
Dobra.
Pierw tą za 315.
Okej. No takiej szynki bym nie kupiła.
Ja też bym jej nie kupił.
No dobra, dawaj twoją. To jest ser.
A nie, to jest ser, przepraszam.
No.
A gdzie jest szynka druga? A, nie mamy tu dwóch rodzajów szynki.
Tu mamy dwa sery.
Tak, pomyliłem się, przepraszam. Czyli tutaj będą dwa rodzaje szynki, a tu będą dwa sery. Wygląda dobrze ten ser.
No.
Czyli to jest ser za 385 zł z kilograma.
A tu jest ser za 115.
Ale wiecie co, to nawet jest, tu była taka nazwa Comte AO Port ST Antoine 30 i ja patrząc na tą nazwę byłem przekonany, że to jest szynka. Czyli tu będą dwa sery, a tu będą dwie szyneczki natomiast.
Dobra.
Jadłeś kiedyś jajka Przepiórcze?
Nie, nigdy w życiu.
Ja też nie. Jeżeli w ogóle chodzi o pomidora i ogórka, one się za bardzo nie różnią ceną. Te były kupowane właśnie w tych delikatesach, więc na pewno są droższe z uwagi na to nawet, że to był po prostu ten sklep. A te są po prostu z Polomarketu. No to jakby wiecie, ciężko było dostać jakiegoś wykwintnego ogórka.
Ten pomidor kosztował 70 groszy, a ten 5 zł. Co prawda jest większy, ale no mimo wszystko, nie?
Ja proponuję w ogóle kroić to na dwóch osobnych deskach i sobie przygotować tak ładnie na deskach te składniki i je wykładać. Wiesz, żeby zrobić taką całą prezentację produktów i na końcu będziemy to wszystko składać.
Ogórka chcemy w skórce czy bez skórki?
W skórce. Bardziej premium wygląda, nie?
Według ciebie.
Tak mi się wydaje. Trochę tych przepiórczych muszą gotować ogólnie.
No.
No bo one tak muszą wejść do tej bagietki. Powiedzmy, że zrobimy pół tej bagietki.
Nie, zróbmy całą, jest tutaj dużo osób, każdy coś zje.
W sumie tak, każdy zje, no. W Pokémon Go chyba są takie jajka, nie?
Nie wiem, nie grałam nigdy.
Tak mi się kojarzy. Jedno pękło mi lekko.
No bo się ich tak nie wrzuca, delikatnie się wrzuca je.
I pomiędzy to jedno wielkie jajo. No i wszystko, i się gotują. 2-3 minutki wyciągałem przepiórcze, a tamto 10 minut gdzieś, nie?
No to licz.
No patrzę na to.
Jeszcze będzie tak, że po tym odcinku będziemy jeździć do Orłowa na zakupy, po szynkę za 315 zł.
Dziękuję bardzo.
No ale podejrzewam, że tam też są normalne ceny, w sensie wiadomo, że te szynki mogą być trochę droższe i sery, ale też są na pewno takie, które możesz kupić za normalną cenę.
No tak, no teraz do przeciętnego mięsnego idzie się za szynkę płaci ogólnie 6-7 dych z kilograma, taką lepszą, nie?
Ostatnio był u nas Paweł brat, Julcio. Poszłam z nim na zakupy po prostu do zwykłego takiego sklepu i pytam się Julka, Julek, jaką chcesz szynkę? On mówi, tą najtańszą i najbardziej chemiczną. I mam takie, co jest? Czemu chcesz takiego? Kupiłam oczywiście normalną szynkę, taką, którą ja uważałam, że jest spoko dla niego, a nie najbardziej chemiczną. I spojrzałam i rzeczywiście tam taka szynka, którą on chciał, kosztowała tam chyba, nie wiem, 20 zł. Ja wszystko ogarnę zaraz.
Tu też trzeba. Ogarniesz? To ja sobie postoję i popatrzę.
Popatrz sobie na pomidorka, jak kroję pomidorka. Ogólnie my najczęściej jak kupujemy jakieś owoce i warzywa, to kupujemy w warzywniakach. Mamy tutaj taki u nas w okolicy super warzywniak. Tam kupujemy wszystkie rzeczy.
Porównanie ogórka. Ogórek za 3 zł kontra ogórek za złoty 70. Soczysty. Czuć to taką delikatną nutę właśnie ogórkową, że tak to nazwę. Bo czasem jest tak, że jesz ogórka i czuć taką ziemię w nim.
Nie, to ja bardziej czuję po prostu wodę czasami w ogórkach.
Okej, no to ten jest fajny, taki soczysty, dobry, a ten?
Taki sam.
Nie wiesz, który to który.
No nie.
Patrz.
Pozmienię je.
No to zmieniam.
Mhm.
Jest ogórek, nie?
No.
I porównaj. Który lepszy?
Jest taki bardziej ogórkowaty.
Jest wodnisty.
No nie wiem, taki bardziej, bardziej ogórkowaty.
Bardziej nijaki. To zamknij oczy, dam ci go jeszcze raz.
Mhm.
Masz.
Nie wiem, już mi się pomieszały.
To ten, który wskazałaś, to był ten tańszy.
Okay.
A ja uważam, że ten droższy jest lepszy.
Nie wiem, które już mi się pomieszało.
Ten jest taki bardziej wodnisty i delikatniejszy, ten jest bardziej intensywny w ogórkowość.
Jest trochę, no.
Jakkolwiek by to brzmiało.
To może dlatego mi ten bardziej smakował na początku, bo jest mniej intensywny był. Ale ja ogólnie wolę mniej intensywne rzeczy. Zawsze tak jest, że ja zawsze biorę mniej intensywne rzeczy.
Dobra, minęły 3 minuty.
Jestem ciekawa, jak się je będzie obierać.
Podobno trzeba oblać szybko zimną wodą i od razu obierać. Jajka przepiórcze, pierwszy raz w życiu. Co z tego wyjdzie?
Wyobraź sobie zrobić jajecznicę z tego, ile byś musiał mieć jajek.
No 18 sztuk, myślę, że jest na taką drobną jajówę.
Pierwsze jajko obrane, nie wygląda zbyt ekskluzywnie, sorry, ale ogólnie ma takie bardzo jasne żółtko, takie mega jasne. Zobaczymy jak kolejne.
Myślę, że tyle sera a my mamy tu małą bułeczkę, a ja zaczęłam kroić jak na tą wielką. Ogólnie ser bardzo dobry. Liliput się nazywa ser.
To już mi wyszło nieco ładniej, patrz.
Ładne. Jedną czy dwie szynki chcemy? Po jednej z każdego plastra?
Po dwa. Weź to obieraj, nie? Ile czasu? Uff, ale ten serek wygląda.
Tamten też wygląda bardzo dobrze. To...
Wow, czekaj, bo to jajko chyba będzie niedobre, co?
Czemu?
Czarne jest aż w środku.
A to nie wiem, nie znam się. O, jak przyjdzie skam, włożymy mu do części tej bagietki tanie składniki. Żeby porównał same składniki, a nawet nie pieczywo. Wiesz, o co chodzi?
Okej, no bo pieczywo jest mega...
Bo pieczywo da mocno znać, a chodzi tutaj też o składniki, nie?
No dobra.
Wydaje mi się, że to będzie spoko, żeby określił, które jest droższe.
No to będzie ciekawe, no.
Czy jeszcze?
Ej, o ile ta szynka wygląda tak średnio bym powiedział, o tyle ta wygląda bardzo dobrze.
No.
No jakbym już miał na coś wydawać w kuchni do śniadania dużo pieniędzy, to byłby to ser. Ja ogólnie rzadko kiedy ser jem, ale jak już jem, to lubię właśnie taki intensywny, porządny. Zdarzyło mi się kiedyś kupić ser tam, nie wiem, za 120 zł z kilograma.
Wrzuciłeś to, nie?
3 razy w życiu. Ale szynki w życiu nie kupiłem takiej drogiej.
O kurde, ten ser to ciężko będzie przełożyć w ogóle. On się rozpada cały.
Tutaj drugie jajeczko kładę. W sensie jakby to jajeczko skóry, a tutaj są te przepiórcze wszystkie.
Ale capie ta szynka.
Pięknie pachnie ta szynka. To jest w ogóle, moi kochani, szynka, która jest wędzona 12 miesięcy. Mamy ochotę ją posmakować, ale posmakuję dopiero w kanapce.
Aż Rico wskakuje tutaj.
No, jest mega, mega dobrze pachnie ta szynka. Dobra, no ogólnie tak się prezentują składniki na najtańszą kanapkę, tak się prezentują składniki na najdroższą kanapkę. W ogóle jeszcze co do majonezu, taka ciekawostka. Trzy najpopularniejsze majonezy to właśnie Winiary, Kielecki i Hellmann's. I Winiary jest najtańszym, a Hellmann's jest najdroższy, Kielecki jest pośrodku cenowo, z kilograma.
Z tych trzech.
Dlatego tak też rozłożyliśmy majonez. Kto którą składa?
Tam jest już. Ja mogę złożyć tą drogą.
Dobra, to ja skórzę z chęcią tą tanią. Będę miał mniejszą odpowiedzialność na sobie.
Odkrajamy część bułki na test, tak?
Tak, dla Maxa, no.
To tyle?
Tyle starczy. To ważne, ta bułka była kupowana dzisiaj, nie? Obie były kupowane dzisiaj.
Taka jest mocno chrupiąca. No.
Pozwól, że przekroję swoją tylko. No poszło łatwiej niż twoje.
Puść całą czy dwie?
Jest problem. Nie mamy złotego noża, bo ty zwykłym nie możesz tego robić.
Mamy czarne, więc może jest okej.
Dobra, masełko. Piękne, wspaniałe.
Trzeba zadzwonić do Karola i Natalii, oni mają złoto. W sensie nieprawdziwe złoto. Chyba.
Ja to nie wiem. No co, no masełko jak masełko, nie? Dobre. Jestem ciekaw, jak to pieczywo smakuje. W ogóle jestem ciekaw smaków tych, no bo te są dla mnie bardziej codzienne, bardziej znane, wiesz o co chodzi? A są takie, no...
Ale zawsze wszyscy są najbardziej ciekawi tych najdroższych rzeczy.
Tak.
Pamiętasz najdroższą pizzę?
No.
To też byliśmy ciekawi, jak to będzie smakowało i tak dalej, nie?
Dobra, na początek dajemy warstwę jajeczka.
Dobra, poczekaj, ja będę składać tak samo jak ty.
No, tak żeby były identycznie.
Otwieram masełko.
I tu też dam warstwę jajeczka na to.
Dałeś masło na wszystko?
Tak, dałem masło na wszystko, no. Oj, jajko nałożone. Teraz majonez. Jak się smaruje?
Jak masło.
Czujesz się bardziej ekskluzywnie, jak je smarujesz?
O tak, czuję się, jakbym miała $1 000 000 na talerzu.
Nie będziemy sobie żałować tego majonezu, damy go tak, wiecie.
Żeby był wyczuwalny bardzo. Tutaj może się przydać, żeby był wyczuwalny w tej kanapce. Bo tu intensywności doda nam ser i szynka, a tu mimo wszystko ten ser i szynka będą delikatniejsze, nie? Teraz na to kładziemy ser.
Czy ty możesz poczekać chwilę?
Chwilę.
Tak lecisz z tym, lecisz, a ja nie nadążam, ja jeszcze smaruję masło.
Nie tak dużo, Ola, to jest drogie masło.
No, ma być wyczuwalne wszystko.
Ja je będę jadł przez najbliższy miesiąc.
<laughs> To przeczytaj, czy to może być.
Odkryj to czarne. Po obraniu jajko jest lekko czarne w środku. Czy ono może być takie czarne?
Jeśli po ograniu widzisz, że jajko jest lekko czarne w środku, to może być po prostu oznaka, że było gotowane trochę za długo. Przy przepiórczych jajkach czasami wystarczy dosłownie chwila za długo i żółtko może ściemnieć albo pojawi się lekko szarawy odcień. Nie jest to nic groźnego ani niejadalnego.
Czyli na pewno jak to zjem, to nic mi się nie wydarzy.
Mogę śmiało zaręczyć, że nic złego się nie stanie. To jest zupełnie bezpieczne. Lekko przyciemnione jajko, odrobinę za długo gotowane, to naprawdę nic strasznego.
Ale ono jest dosłownie takie czarne, czarne.
W takim razie może to być po prostu jakieś przebarwienie albo jajko było już wcześniej nie do końca świeże. Nie jest to raczej nic groźnego, ale jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości, zawsze możesz to jajko po prostu pominąć.
Git. Dodajemy troszkę soli i pieprzu na to jajko. Ej, jaki ten majonez jest w ogóle żółty. Tutaj nie będziemy się rozdrabniać i po prostu użyjemy tą samą sól i pieprz.
Dobra, teraz sery, tak?
Ty dwa, ja jeden. Potem na to szynki. Ej, ktoś mi kiedyś mówił, że podobno nie powinno się mieszać ogórka z pomidorem. Nie wiem, ile w tym prawdy.
Ja wiem, że ten ser jest jakiś dziwny i się rozpada całkowicie.
Pani mówiła w delikatesach, że ogólnie go się nie kroi, tylko go się trze. Ale no my poprosiliśmy, żeby pokroiła już, żeby było, wiecie, tak na kanapkę.
Mhm. Dam to, te wnętrzości dam jego.
Dobra, ja już składam, tak?
Poczekaj, bo ja nie nadążyłam za tobą. Teraz szynka, tak?
Okej, sorry. Szynka, tak, no.
Dobra, i teraz to.
Kurde.
Pomidor. A ja nie popieprzyłam, nie posoliłam.
No trudno, na wiesz, już posolisz.
Dobra.
Masz tak intensywną w sól szynkę pewnie. Tak obstałem, że ona jest taka, wiesz. Jeszcze nie smakowałem nic z tych rzeczy tutaj. Smakowałem tylko ten ser tak naprawdę i ogórki.
Dobra, dawaj sól pieprz na mnie.
Co, składamy?
No składamy.
Ej, szczerze? I te, i te wyglądają pysznie.
Ale z tą bułką wygląda pysznie, bo ta bułka no psuje wszystko.
Ale też bym to zjadł, jakby z przyjemnością. Posprzątajmy tu i widzimy się zaraz, jak będą już kanapeczki tak ładnie wyłożone.
Sprzątajmy i jedzmy.
Powinniśmy w ogóle na razie odłożyć to, bo to jest tylko dla Maxa. Nie patrzmy jakby na ilość, no bo wiadomo, że tu jakbyśmy kupili 4 bułki, to byśmy zapłacili złotówkę więcej i by było też tego dużo, nie? No po prostu zrobiliśmy...
Składników wystarczyło.
Tak, składników wystarczyło, dokładnie tak. To co, która najpierw? No ta, nie?
Totalnie. Kanapka jak kanapka.
Bardzo dobra kanapka.
Ej, dawno takiej kanapki nie jadłam.
Ja jestem fanem w ogóle kanapki, też tak nie pamiętam, kiedy ostatnio tak jadłem.
Mega dobra.
Bardzo lubię kanapkę, jak właśnie jajko i majonez są podstawą tej kanapki, a później jest reszta. To daje takie fajne wypełnienie wnętrza. Super.
No mi tutaj szynki trochę przeszkadzają. Ja ogólnie nie lubię szynek w kanapkach, nie? Więc zresztą takiej szynki bym nie zjadła.
Okej.
Ja lubię szynkę z kurczaka i dla mnie tylko taka szynka istnieje. A tej drogiej też w ogóle, jakbym zobaczyła taką szynkę, to bym w ogóle jej nie dotknęła.
Mega pyszne, bardzo dużo smaku, intensywności dodaje ta tyrolska szynka taka. Znaczy nazwę ją tyrolską, bo jest, jak ona się nazywa?
O,
Mielona, tak? Mielonka taka. To ta mielonka dodaje bardzo dużo smaku, jest dobra tutaj.
spoko kanapka, bo...
Jakbym mijał po drodze sklep spożywczy, w którym takie kanapki są po 10-15 zł, kupowałbym ją sobie na śniadanie, żeby zjeść na szybko. Dużo przyjemniej niż na przykład poszedł do fast fooda, nie?
Także bardzo dobra kanapeczka to jest.
To przetestujemy tą droższą kanapkę.
No tu powinno być wykwintnie.
Chleb jest twardy, w sensie spoko.
Ale jak to pieczywo? Dobre czy nie?
Ogólnie dobra, ale jest mega twarda.
Strasznie twarde.
Ale nie jest tak intensywne w smaku jak tamto, więc nie przebija tak pieczywo, wiesz o co chodzi?
Mhm.
Ale ja się nie wgryzam na tyle, żeby posmakować wszystko.
Ja to samo.
No tutaj przez to, że to była mniejsza kanapka, to czułeś wszystko od razu, a tutaj tak nie jest.
No co mam powiedzieć, moi kochani, no. Szynka wędzona, bardzo dobra. Smakuje samą szynkę. Myślałem, że będzie bardziej intensywna.
Ser się strasznie przebija.
Ser się bardzo przebija. Sama szynka w sobie jest delikatna, ale jednocześnie jest pyszna. No po prostu nie da się tego inaczej określić niż pyszna. Czujesz, że szynka takiej naprawdę wysokiej jakości, że jesz to i po prostu czujesz takie dobrze zwędzone mięso. Sery kozackie. Pieczywo średnio mi smakuje, tak szczerze.
Gdybym dostała to pieczywo i te składniki, to bym była zajarana.
Ja chyba też. Tamta by mi bardziej smakowała z tamtym, z tymi składnikami.
No. Dla mnie tutaj za intensywny jest ser, szynka też jest zbyt intensywna i jajka też są bardziej intensywne, bo tutaj mi wypadło jajko i posmakowałam same jajko. Wszystko jest tu tak intensywne, że nic się nie w sensie nic się nie przebija i ja jestem aż zmęczona jedząc to. Wiesz o co chodzi?
Okej.
Że jakby za dużo intensywnych smaków jest.
Ale jajko, nie pasuje mi to, bo tamto jajko jest właśnie takie delikatne, idealnie łączy się z majonezem i robi taką dodatek. To tutaj to jajko się strasznie przebija i nie pasuje mi to do końca. Sery no są top tier w ogóle. Kocham takie sery, lubię bardzo sery, które długo dojrzewają, ale nie są serami pleśniowymi. Bardzo dobre jakościowo jest ten ser intensywny, fajny. Szyneczka też pyszna, majonez, personalnie wolę winiary.
No to jest po prostu, nie? Że jesz od zawsze.
No tak, ogólnie lubię winiary bardziej. Czy jest to warte? Totalnie bym nie poszedł sobie daily i kupił coś takiego. Niezależnie od stanu finansowego.
Poczekaj, bo ja chcę posmakować coś.
Ani na pieczywo, ono kosztowało 11,90, nie wydałbym tyle. Ani za tą szynkę nie zapłaciłbym na co dzień 315 z kilograma. Właśnie, pokaż te sery.
No właśnie, bo ja chciałam te sery osobno posmakować, bo to jest ten intensywny, a wydaje mi się, że ten nie jest tak intensywny.
To jest ser za 385 zł, a to jest ser za 200 coś złotych, nie?
Tak. 115. No to ten jest intensywny.
Mega intensywny i mega dobry.
On nie pasuje do kanapki.
To mi pasuje. A ten?
Też jest intensywny, ale ten pasuje.
No jest bardziej kanapkowy, to fakt.
No, tak.
Dużo bardziej intensywny w stosunku do tych serów, które na co dzień się je, nie?
No to ten ser, ten za stówkę, mogłabym kupować raz na jakiś czas, na przykład do kanapki. Tego za 385? Nie. To by było takie, żeby tak troszeczkę do carbonary i już byś nie potrzebował nic więcej, bo jest tak intensywny, że wiesz, żeby smakował.
Okej. To ja bym mógł jeść oba daily akurat te sery. Na pewno nie będę go robił, bo nie widzę sensu, ale jakby dali, to bym mógł jeść codziennie. Szynka totalnie przewartościowana, jajka przepiórcze mi nie smakują. Dla mnie ta kanapka jest lepsza.
No dla mnie też. No pieczywo stąd i by było sztos.
To nie, to ja wolę to pieczywo nawet.
Ale bierzesz tą kanapkę.
Ser.
Mhm. No to se pozmieniaj. <laughs> Czekamy na maksa i robimy test smaku.
Dobra. Tak jest.
Jest już z nami gość specjalny.
Jest z nami skipper.
Musisz zamknąć oczy i będziemy cię karmić.
Stań tutaj.
Ja tego się nie napiję.
To jest woda po jajkach.
Ja tego nie chcę na pewno pić.
Nie, stań tutaj sobie i musisz zamknąć oczy i nie podglądać.
I Paweł będzie cię karmił. Nie patrz już.
Nie patrzę, no mam zamknięte, no.
Zamykasz oczy? Nie podglądaj, dobra?
Nie podglądam.
Dam ci dwie rzeczy do przetestowania.
Ale to będzie dobre.
Obie są bardzo dobre.
A czyli pewnie oboje robiliście kanapkę.
Tak. Weź w ręce sobie, trzymaj w ręce, tak, chwyć sobie, o no.
Okej, wyczuwam pod rękami bułkę, kiepską szynkę, tu jakiś salceson, tak mi się wydaje. To jest jakiś salceson.
Jest, po prostu gryź.
Na pewno?
Tak, stary.
Mogę? Już?
Mhm. Pieczywo jest słabe i dziwne jakie w smaku.
A wnętrze?
Mało wnętrza, bardzo dużo bułka zabija.
To czekaj, otworzę i dam ci tylko połówkę jakby, dobra?
O, nie lubię tak, nie lubię tak, ale dobra, niech będzie. Jeszcze nic nie widzę, nie?
Dasz radę.
Dodatkowo. Straszna paczka tutaj, żeby wyczuć smaki. Mega nie czuć, czuję bułkę i ogórka. I sól i pieprz chyba.
Ciekawe.
I tyle.
Okej.
Jakaś wędlina, ser, jeżeli jest, to czuję coś tam trochę, ale bardzo szybko się zlewa. Nie wybija się.
To masz drugą, najpierw w całości też.
To już jest inne... Nie, to same pieczywo jest.
Jest to samo pieczywo, no to możemy ci powiedzieć.
Tragiczne pieczywo. Dużo sera. Tak.
Tu też zrobię to samo co tam, żeby było sprawiedliwie.
Mhm. Tak, zrobimy tak.
Dam ci od boczku tak trochę.
Mhm.
Czekaj, otwórz buźkę, tak, ten. O no. Czekaj, odłożę je do tyłu i możesz otworzyć oczy.
Aha. Czy tu jest majonez taki ten? Jest majonez, na pewno jest majonez.
Jest. Obu był majonez.
Dla mnie czułem majonezu. I co mam powiedzieć?
Była lepsza.
Która według ciebie była lepsza?
Uważam obie za mega średnie. Ze względu na pieczywo w większości.
Dobra, a oprócz pieczywa?
Chyba druga kanapka mi trochę bardziej smakowała.
Dobra, jedna z tych kanapek, składniki na nią kosztowały 21 zł, a na drugą 180 zł. Z tym, że obu miałeś droższe pieczywo, bo po pieczywie od razu byś poznał. Która była tańsza, która droższa?
Ciekawe.
A, mówiłam, żeby zrobić tak, żeby nie ten.
No, bo gdybyśmy dali ci tanie pieczywo, to od razu by się poznał, bo no od buta.
Tak, od buta, no. Czy kanapka numer 2, która mi bardziej smakowała, była droższa? Nie wiem. Czy może była to jednak kanapka 1, ponieważ ona była taka lżejsza trochę się wydawała. Ale mogę się mylić.
Obie mają użyte dokładnie te same składniki, w sensie na zasadzie szynkę, ser, majonez.
Wiem, rozumiem, no. Tylko jeden masz szynkę za 2 zł, a drugi za 40 zł.
Tak, za...
No, nie skupiłem się aż tak nad tym. Nie wiedziałem, że nie wiedziałem, że tego ode mnie będziecie potrzebować.
O to chodziło, żebyś nie wiedział.
Droższa była kanapka numer 2.
Tu masz obie kanapki.
To jest droższa kanapka.
Tak, i to była kanapka numer 2, no.
Ale to nie była prosta decyzja.
Ale nie powiedziałbyś, że jest taka różnica, nie? Między nimi.
Nie powiedziałbym, że jest taka różnica przystrzału cenowego.
Tu masz ser za 385 zł z kilograma.
Szynkę za 315 z kilograma.
Że to?
Mhm.
Tak, no.
To jest wędzona przez 12 miesięcy, tak?
Posmakuj samą szynkę. 12 miesięcy się wędziła szynka, stary.
To wygląda jak jaja w jakieś byka. No słuchajcie, no dobre. Ja bym może nie użył pomidora, ogórka do tej kanapki. Ale dobra szynka, no.
No. Szynka spoko, sery pyszne, pieczywo też uważam, że jest średnie.
Pieczywo tragedia, makabra.
12 zł za bagietkę, stary.
Nie, to tragedia, masakra. Nie, co to jest? To jest kamień jakiś, o.
Nawet masło było za 18 zł.
Mi mama robiła takie kanapki ze szkoły, nie?
Okej.
Ta, no.
Ale masło, jak się smakowałam, mega dobre.
Moi kochani, podsumowując, uważam, że nie warto. Pojedyncze rzeczy, jeżeli ktoś bardzo lubi, to może i tak, warto sobie czasem kupić, tak dla urozmaicenia kubków smakowych, ale finalnie kanapka z przeciętną szynką to kanapka z przeciętną szynką i ogórkiem. Kupowałbyś taką szynkę na co dzień?
A ile kosztuje?
315 z kilograma.
Nie, to mega dużo, no, mega dużo. Nie, nie kupowałbym.
A ser za 385?
Ja też.
Nie, raczej też nie.
A to ja bym akurat kupował.
Zazwyczaj jak jestem w sklepach, to wybieram dobrej jakości, drogie zazwyczaj składniki, ale nie aż tak.
Nie aż tak drogie, no.
Nie aż tak, ale no.
Subskrybujcie, do zobaczenia. Pa, pa!
Zapraszam na kanał Freli.
Nic tam się nie zadzieje.
Na pewno.